Witam, witam kochani serdecznie. Idziemy, ciąg dalszy. <laughs> Idziemy ciąg dalszy. Druga część. Wszystkie te części postaram się, żeby były pod każdym filmikiem. Część pierwsza, ta jest część druga. Część bardzo istotna, tu już przy mojej kawce niedzielnej. No nie da się powiedzieć, słuchajcie, o duszy. Teraz to wszystko, co będziecie słyszeć, to nie jest za bardzo dla nowicjuszy. Więc część może otworzyć oczy i powiedzieć, co takiego? Co Grace mówi? Może być zaszokowana. No ale to już wiecie, ja za długo czasu jestem na YouTube i za długo już tego uczę, żeby ciągle na paluszkach, na paluszkach, na paluszkach nie powiedzieć naprawdę, o co chodzi. Dusza. Bo o tym będziemy mówić. Zanim tu zacznę, króciusieńko. Wszyscy przyszliśmy tutaj z kontraktem duszy na to życie. A więc, czego mamy się nauczyć, co mamy przejść, lekcje karmiczne, niektórzy rodzą się z długiem czy długami karmicznymi. To wszystko na to są czytania na mojej stronie. Także trzeba sprawdzić webinaria, bo ja o tym uczę. I tych czytań mam bardzo dużo. Jak sami wiecie, że trzeba poczekać trochę na takie czytania na filmikach. Jest rada po tamtej stronie. Spotykamy się, mnie to było pokazane i ustalamy, czego się nauczymy. Teraz, jak to się dzieje wielo- i międzywymiarowo, na ten temat są webinaria do zakupienia na mojej stronie. To pomijamy. Rodzimy się. O, czy to jest przypadek, że urodził się ktoś tego dnia, tego miesiąca, tego roku i w tym czasie? No właśnie, to wszystko, kochani, jest zaplanowane. Tu nie ma przypadku.
Więc to jest ważne przy lekcjach i długach karmicznych, to imię i nazwisko, żeby było dane takie, a nie inne. Później można zmieniać imiona. Tak jak ja z Grażyna, dzisiaj jestem Grace, bo Grażyna nikt nie dał rady wymówić tutaj, tylko Grażyna, no to po prostu serce mnie bolało. A poza tym mi ludzie sami mnie tutaj nazwali Grace. Ale kiedy sięgamy do czytania na poziomie duszy, ja jestem Grażyna. Liczy się także drugie imię, jeżeli jest, albo i trzecie, jeżeli było nadane. Cokolwiek jest w akcie urodzenia. Imię, nazwisko czy imiona, to jest jak pieczęć, jak to ja nazywam, pod kontraktem duszy. I dokładna data urodzenia z czasem co do 10 minut jest najlepiej, żeby obliczyć później ascendent księżyc. Teraz widzicie, że skupiam się, bo chcę, żeby każdy to zrozumiał, bo tu to jest trochę zawiłe dla tych szczególnie, którzy usłyszą te wiadomości po raz pierwszy. Rodzimy się tylko z częścią duszy. Dlaczego? Dlatego, że z tym ogromem energii nie ma nawet możliwości, żeby cała dusza tutaj się pojawiła w tym wymiarze. Nie jest to możliwe. Ale to jest piękna rzecz, ponieważ ta druga część duszy, ta dusza jest w 12. wymiarze, najwyższym wymiarze boskim. Kiedy ja mówię, kieruj się intuicją, słuchaj swojej wyższej świadomości. Widzicie, tu aż ona błyszczy, widzę. Szyszynka, trzecie oko. Nasze serce, nasz splot słoneczny. To jest połączenie z tym najwyższym 12. wymiarem, z tą naszą częścią duszy. I objawia się to, że my słyszymy zawsze te głosy, podpowiadane są w wizjach, snach i tak dalej, o czym będzie następna część. Ale także w bardzo prosty sposób spotykamy kogoś, czyli znajdujemy się w jego Markaba, czy Markaba, jakby to nie nazwał, o tym też mówię w międzywymiarowości, międzywymiarowe uzdrawianie i otrzymywanie wiadomości. Jest to webinarium na mojej stronie.
Więc nie będę wchodziła w detale. Ale wchodzimy w czyjeś pole, ten ktoś też wchodzi w nasze. To jest 2,5 metra w każdą stronę, więc czy siedzimy obok kogoś, czy stoimy przy kimś i my wyczuwamy tę energię. Ci, co wyczuwają bardzo dobrze, empatii na przykład, odczuwają bardzo szybko. Ale ci, którzy albo nie wiedzą, co to jest, albo nie wiedzą, o co chodzi, to nawet poczują. No, coś mi nie pasuje. <laughs> No właśnie. Jeżeli tego posłuchamy, to wyjdziemy na tym dobrze. Ale jeżeli ego pozwolimy, żeby tutaj wzięło przewagę nad intuicją, no to co powie ego? No, co ty znowu wyprawiasz? Jakim ty jesteś człowiekiem? Nie znasz jej czy jego, dlaczego nie dasz szansy? No i po 5-10 latach powiesz, no, że też ja wiedziałem, że to jest dla mnie dobre. Dlaczego ja tego nie posłuchałem? Dlaczego ja nie uciekałem? <laughs> W tych pierwszych kilku sekundach. No właśnie. To że jedziesz samochodem. Jedziesz, jedziesz i chcesz wyprzedzać. Ale coś ci mówi, że nie. Patrzysz w lewą stronę, a tu nadjeżdża na przykład motocyklista. Czy inny samochód, może sportowy szybko. No ja tutaj w takich sytuacjach jestem często na tych highwayach. Więc bum, to, że ja, czy ty nie wykonałeś tego ruchu, to cię ocaliło. Ocaliło życie. Nie doszło do poważnego wypadku. Więc tutaj anioły, nasza wyższa świadomość, właśnie to połączenie zawsze działa. Pytanie tylko, czy słuchamy tego? Czy słuchamy tych podpowiedzi? Czy uwierzymy tym podpowiedziom? Czy nie? I później przekonamy się, że popełniliśmy błąd. Z tym, że nie ma też czegoś takiego jak błąd, wiecie, wszystko to są lekcje. Lekcje. Przyszliśmy tutaj, żeby się uczyć i się uczymy. I niektórym naprawdę jest, jak mieliście ze mną robiony portret astrologiczny, numerologiczny, to wręcz było powiedziane. Uczyć się na własnym doświadczeniu i pod górkę po to, żeby później naprawdę wiedzieć <laughs> i już błędu nie popełnić. Wiecie, kiedyś sama miałam czytanie robione bardzo dawno temu. I jedyną rzecz, którą nigdy nie zapomniałam, ta rzecz najważniejsza, chociaż wtedy nie wiedziałam, o czym ona mówi, to już to było w Stanach. Kiedy powiedziała, Kiedy nauczysz się żyć, słuchając w 100% swojej intuicji, już nie popełnisz błędów. Już będziesz tam, gdzie być powinnaś. Ale jeszcze trochę, jednym słowem, wody upłynie. W Jabłonce w Zambrowie. Moim ukochanym Zambrowie. Więc uczymy się. Ale po co pod górkę i pod wiatr? Zaufać tej intuicji bardziej, bo podpowiada nam najwyższy wymiar, jaki istnieje. Właśnie, i odróżnić intuicję od ego. Teraz najważniejsze. Czy może nam ktoś inny pomóc? Pytamy mamy, pytamy taty, sugerując się, że skoro mama nosiła nas w swoim łonie 9 miesięcy, to ona wie najlepiej. I to jest nieprawda. Ona może sama nie wiedzieć, co dla niej najlepiej. A cóż dopiero, żeby wiedziała, czy o dziecku, czy o partnerze, czy o wnukach, czy o sąsiadach. Nie wie. Dlaczego? Dlatego, że połączenie pomiędzy tą częścią duszy, którą ty masz, a twoją częścią duszy w 12. najwyższym boskim wymiarze jest tylko twoja, indywidualna. Nikt nie ma tu podłączenia. Jeszcze nie słyszałam o WikiLeaks czy <laughs> o jakimkolwiek hakerze, który podłączyłby się do tego. To jest tylko i wyłącznie twoje połączenie. Tylko ty wiesz, co dla ciebie najlepsze, jaką decyzję podjąć, kim naprawdę jesteś, bo tamta część najwyższa duszy zna wszystkie twoje życia, wszystkie twoje dary, talenty, lekcje życiowe, lekcje karmiczne, długi karmiczne i przeznaczenie. Nikt inny tego nie wie. Więc kiedy mama radzi, hej, my wszyscy mamy mamy, czy mieliśmy mamy, radzą naprawdę <laughs> z serca. I to trzeba im tu dać kredyt. Chcą jak najlepiej dla dzieci. No, mówię o dobrych, niepatologicznych rodzinach. Chcą jak najlepiej. Tak powinno być. Co wcale nie oznacza, że to jest najlepsze.
Okay? To może być dobra rada, rad się powinno słuchać. Niemniej jednak, kiedy słyszymy radę, kiedy słyszymy podpowiedź, dobrze jest posłuchać swojej intuicji. O, co ten mój 12. wymiar tam podpowiada? Czy faktycznie, jak to brzmi? Czy ja czuję się dobrze, kiedy to słyszę? Czy od razu reakcja jest przykro mi, dziękuję za poradę, ale to nie jest dobre dla mnie. Albo co jeszcze więcej, kiedy nam mówią, kim jesteśmy, co powinniśmy robić, czego nie powinniśmy, czego na pewno nie powinniśmy zaczynać robić i kim nigdy nie będziemy. <laughs> Oczywiście to jest nonsens. To jest nonsens. Znowu, nie mają tego podłączenia i połączenia, które my mamy z naszą wyższą świadomością. Może te osoby, co doradzają do tej pory, do tego filmiku, nawet nie wiedziały, że też mają tylko jedno, jedyne w swoim rodzaju połączenie z własną wyższą świadomością, z tą częścią duszy w 12. boskim wymiarze. Czyli teraz już wiecie, kochani, jeśli podejmujecie decyzję ważną, decydujecie się na poważny krok, albo kim jesteście. Wszystko inne to jest opinia, porada. To kim jesteście bądź nie jesteście, to co możecie czy czego nie możecie, w którą stronę iść powinniście bądź nie, jaką decyzję podjąć, tylko wy. Ty, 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 ja, tylko my pojedynczo, indywidualnie wiemy, bo to jest totalnie unikatowa sprawa. Mam nadzieję, że wytłumaczyłam to dobrze. Jak, kochani, wytłumaczyłam dobrze? Podpiszcie pod filmikami. Jeżeli ktoś chce się więcej nauczyć, szczegółowiej, bo to jest niesamowicie ciekawe. Kiedy się wejdzie w świat duchowy, spirytualistyczny, im bardziej się w to wchodzi, tym więcej chce się wiedzieć, a więc można nawet zdobywać wiadomości międzywymiarowo. To jest to, jak ja żyję. Jest webinarium na ten temat. Teraz tutaj ja mam kotka, słuchajcie, nie wiem, czy uda mi się pokazać. Kotek, który ma halo nad głowę, tak jak święci. To jest ósma czakra, która mi powiedziane było przez osobę umierającą, że no, już na łożu śmierci, że ją widzi u mnie.
To są uzdrowiciele i spirytualistyczni nauczyciele. To jest to, co oznacza ósma czakra. Otrzymuje się wiadomości, to channeling, to co przychodzi, to jest właśnie to. Teraz tu jest kotek. Ze skrzydełkami, jak aniołek. Słuchajcie, zwierzęta, szczególnie te nasze domowe, najbliższe, te psy, kotki, po to są, żeby być naszymi przyjacielami, żeby nauczyć nas bezwarunkowej miłości. I to wszystko się świetnie składa, że ja mówię. I to nie bez czego, widzicie, wszystko dzieje się w swoim czasie, bo ja dzisiaj powinnam spacerować po parku, a robię te filmiki. Miał być tylko jeden, już tu się seria robi, patrzę. Po to to jest, dlatego że luty jest miesiącem miłości. Wodnik i ryby królują w lutym. Wodnik, miłość na wielką skalę, nie tylko dla jednej osoby. Ryby, miłość bezwarunkowa. Najlepsza, jaka istnieje, taka, jaka jest we wszechświecie, taką, jakiej zaznamy, jak przejdziemy na drugą stronę. Mnie to było pokazane, ja wiem, ja to czułam przez 4 dni, aż zniknęło. Ja wiem, co to jest. Tego się nie da opisać. Tego nawet się szczerze mówiąc nie da poczuć. Że nie wiem, jak się wysilała w tej chwili. <laughs> Nic z tego nie będzie. To jest coś niesamowitego. Więc po to są te czworonogi. Teraz, gdybyście zapytali, czy mają duszę, te nasze domowe czworonogi mają. Jest to troszeczkę inny koncept niż nasz, ale powiem tylko tyle. Czworonogi mogą istnieć jednocześnie w kilku różnych wymiarach. To już idziemy w las, więcej drzew, bardziej skomplikowane. To trzeba wykupić webinarium, żeby się dowiedzieć więcej na ten temat. Więc to, co my widzimy, dotykamy, to jest trzeci wymiar. W wielowymiarowości rozumiemy, że wszystko jest energią, bo jest energią. Wszystko. I my, i to, co widzicie. Ten ekran, ta ściana, wszystko jest energia.
Więc im bardziej zaczynamy rozumować wielowymiarowo, a skoro wielo, to i międzywymiarowo, tym więcej życie zaczyna mieć sens. No i na tym na dzisiaj zakończę. Mam nadzieję, że podpowiedziałam, jak podejmować decyzje, jak stanąć, bo trzeba stanąć w obronie tego, kim się naprawdę jest, jeżeli czuje się, że jest się tym, a nie tamtym, że bardzo pragnie się tego czy czegoś innego. Będziecie teraz odważniejsi w obronie własnych poglądów i w podejmowaniu decyzji mądrzejsi. Buziaczki, uściski i do kolejnej części.